Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moje nazwisko Malinowski Bartłomiej, prezentuję firmę Agrihandler. W dniu dzisiejszym mam przyjemność, a zarazem też zaszczyt, ukoronować jednego z naszych klientów. To jest Spichlerz Jaskóły. Przedmiotem wydania jest to ładowarka teleskopowa, jedna z największych, a tak naprawdę największa, model 560-80. Jak technicznie ona wygląda, słuchajcie? Jeżeli zaczynamy od tego serca, czyli to wszystko, co nas napędza, i jest tutaj model silnika diesel Max o pojemności 4,8 litra, mocy 152 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o parametry możliwości podnoszenia udźwigu, jest to wysokość 7,9 metra do masy 6 ton, przy czym cała masa robocza ładowarki to jest 11 970 kg, prawie 12 ton.
Dzień dobry, nazywam się Sebastian Luber. Reprezentuję grupę producentów rolnych Spichlerz Jaskóły Spółka z o.o. Zdecydowaliśmy się na ten oto model ładowarki, ponieważ świat się zmienia i te stare ładowarki nie tylko były eksploatowane, ale też były dużo, dużo za małe na obecny czas i na rozwój naszej firmy. I po prostu postanowiliśmy kupić mocniejszą, bardziej wydajną maszynę, gdzie zaangażowanie ludzkie też będzie dużo mniejsze, bo dwie ładowarki, dwóch operatorów, tutaj jedna duża maszyna, jeden operator. Także to była ważna, ważna przyczyna, dlaczego zdecydowaliśmy się akurat na ten model. W związku z rozwojem naszej firmy zapraszam wszystkich rolników do współpracy.